Witajcie, z tej strony odkrywcaadik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Vintage Story. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy właśnie tutaj dalsze wytwarzanie tutaj stali. To była oczywiście burza temporalna, która jakby nie patrzeć i tak była bardzo owocna, co ciekawe. I to bym powiedział, że bardzo owocna, co mnie bardzo to cieszy. Z tego prostego powodu, że zyskaliśmy po pierwsze tak, zapas nowych zębatek, czyli waluta, zębatki temporalne, czyli to, co jest najważniejsze, oraz dość ciekawy przedmiot, taki dość unikatowy, czyli wyśmienita przekładnia obiegowa podzespół Jonasa. I to zyskaliśmy za pomocą pokonania potwora, czyli dwugłowy drifter, który oczywiście zadaje ogromne obrażenia, bo to zadaje obrażenia na poziomie czwartym, więc ja nie wiem, czy ta moja zbroja by wystarczyła, czy bym mnie wziął na przykład na strzała. Bo jest to dość duże ryzyko, żebym mógł mnie wziąć na strzała, bo to jest bardzo, ale to bardzo potężny przeciwnik. Ale na szczęście udało się. Całe szczęście. Poza tym, w międzyczasie ja tak troszeczkę tutaj coś tam przeczytałem na temat mojego pieca hutniczego. I muszę tutaj dać lekkie poprawki. Mianowicie muszę wykopać tutaj specjalną komorę. Komorę, która będzie tam przechowywać oczywiście takie materiały jak właśnie paliwo. Paliwo, które będzie później zapalane. Ale do tego bym potrzebował jeszcze drzwiczki metalowe. Właśnie, jeszcze drzwiczki by metalowe byłyby tutaj bardzo potrzebne. Nie te ogromne drzwiczki, tylko te malutkie. Czyli ja bym potrzebował, jakby to powiedzieć, dwie płytki żelaza. Znaczy jedną płytkę w sumie. No, jedna płytka by wystarczyła nawet. Ale no trzeba to zrobić najpierw, trzeba to zrobić. Ja tutaj już takie dwie sztabki sobie przygotuję, ale i tak muszę dołożyć troszeczkę tutaj węgla w tym przypadku, więc jak widzicie, znowu coś jest nie tak. Znowu oczywiście dalsza robota jest przedłużona i trzeba znowu czekać i znowu oczekiwać na kolejny progres. I szczerze mówiąc, robi się to męczące. Kurczę, powiem wam tak, że sama mechanika, sama metoda wytwarzania stali, zwłaszcza jak to się robi pierwszy raz, to jest wow, tak czasochłonna, tak dużo to czasu zajmuje, że jestem po prostu, jakby to powiedzieć, dosłownie przerażony. Sztabka żelaza, ja bym bardzo poprosił. Czyli to się robi z dwóch płyt żelaznych. Czyli ja bym potrzebował dosłownie takie 4 sztuki, bo ja potrzebuję właśnie żelazne drzwiczki. Ewentualnie mógłbym, wiecie, zrobić odzysk, mianowicie mógłbym usunąć te jedne drzwiczki, które ja posiadam już do mojego pieca koksowniczego, ale wiecie co, żeby nie iść już tak na skróty, no to po prostu wytworzymy, tak? Po prostu wytworzymy. Na szczęście mam trochę tych sztabek, no ale wiecie, to kolejne sztabki pójdą na to, kolejne pójdą na coś innego. I weź człowieku tutaj... No, kontynuacja roboty, jednym słowem, tak? No właśnie.
Na szczęście to się powoli kończy. Te sztabki już sobie tutaj zagrzeję, żeby powoli się robiły. Zrobimy właśnie takie dwie płyty metalowe. Chyba że już mam jakąś płytę metalową. Nie, nie mam płyty metalowej, czyli jeszcze trzeba poczekać. Ale tak, pytanie, czy ja mam materiały budowlane? Potrzebuję dokładnie, okej, mam materiały budowlane, czyli mogę to zrobić na spokojnie. Dobra, czyli to mogę zrobić. Mam łopatę, łopata jeszcze jest funkcjonalna, czyli mogę ten zrobić projekt na spokojnie, nie ma takiego problemu, na szczęście. Dobra, wiecie co, od razu to damy tutaj. Ty się tutaj ładnie zagrzejesz. I dzisiaj wytworzymy te drzwiczki, od razu. Może w tej nocy. Zobaczymy. Chyba nawet w tej nocy, jak już tutaj wszystko się grzeje. I chyba to zrobimy wszystko tak na spokojnie, razem z progresem. Jeszcze raz przepraszam, że znowu coś jest nie tak, znowu jakaś robota. No ale no, trzeba to zrobić, no bo trzeba. A od mojej strony to jest moja wina, a dokładnie niedopatrzenie. No ale co się dziwić, jak to też robię pierwszy raz, dokładnie z wami. Więc no, coś mi się wydawało, ale się okazuje się, że jest inaczej. Ale dobra, no co, no troszeczkę dłuższa seria będzie, tak? No co tu poradzić, no nic nie poradzić. Ale dobra, to się wytwarza. W ogóle jeszcze będę musiał zrobić małą wyprawę po granit, bo to też nie jest do końca, jak to się mówi, finish. Ale to chyba w następnym odcinku, bo dzisiejszym zrobimy te najbardziej czasochłonne rzeczy. Dobra, pierwsza płyta się robi. Dobrze, że to pracuje masowo. Bardzo dobrze. Wiecie co, od razu może bym jedną sztabkę tutaj dał, która będzie się powoli wytwarzać. W ogóle ja też będę potrzebował przygotowany właśnie młotek. No, ten wykorzystamy. No właśnie, czy ja jeszcze mam, jakby to powiedzieć, czy ja mam tutaj schody z bruku? Byczkowane schody. Mogę wykorzystać ścieżkę i szczerze mówiąc chyba bym tak właśnie zrobił. Wykorzystamy ścieżkę najwyżej jako materiał. Czyli to sobie wykorzystamy, to sobie wykorzystamy, tak to zrobimy. I tyle. Dobra, jak tutaj? O, fajnie, płyta się zrobiła, mamy pierwszą płytę. Czas na kolejną.
Dobra, czyli to się już grzeje. To będę musiał wyłączyć jakoś, czyli znowu będę musiał coś tutaj odłączyć, na przykład ten jeden tutaj podzespół, bo będę musiał zrobić to ręcznie, ten jeden podzespół. A tutaj przygotujemy jeszcze i ostatnią tutaj łupkę żelaza i na razie to tyle będzie, na razie, no, na razie to będzie tyle. Miało to, że czasami bez sensu gada łamliwy język, polski język, trudny język, jak to się mówi, no ale to jest po prostu taka u mnie wada. Ja po prostu już tak mam. Starsi widzowie już raczej są przyzwyczajeni do tej mojej wymowy. No, wiadomo, że inaczej nowy widz to może to dziwnie odebrać, a nawet trochę się zniechęcić do mojej wymowy, no ale no co? No nic na to nie poradzę, tak? Taki się rodziłem, jak to się mówi. O, a wiecie co? Jak mam tylko te gruszki, to ja sobie to zjem. Hop, hop. Czyli witaminki na zimę. Proszę bardzo. A właśnie, to sobie zamknę, żeby to nie przeszkadzało. To się chyba już wytworzyło. Tak, wytworzyło się. To sobie wyłączę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, chowamy to. I to będą właśnie te drzwiczki. Gdzie one są? Tutaj. No, jak widzicie, bardzo szybko to pójdzie. Aż tak dużo roboty to nie będzie przy tym, na szczęście. Jedynie tylko reszta roboty to będzie w formie usuwania nadwyżki, ale to będzie już bardzo szybkie. Ok, czy teraz jeszcze tylko tutaj. Hop. No jak widzicie, ja staram się to jak najszybciej robić, tak? Dlatego też lubię już takimi dosłownie, jakby to powiedzieć, skrótami. Dobra. Teraz tylko usuwamy te części. Jeszcze tutaj. Dobrze, mamy to. Bardzo szybko mi to poszło. To teraz od razu to podłączamy tutaj. Nie tak, tym naprzód.
Dawaj, dawaj. Dobra, tak to zrobimy. To znowu do pracy. Proszę bardzo, ty chodź tutaj. I kolejna sztabka robi się, ale co? No, mamy to zrobione. To jest najważniejsze. O, już jest godzina 0:46, ale i tak, i tak pójdziemy spać na spokojnie. No, ale dobra, niech te ostatnie rzeczy się zrobią, które mają się zrobić i na razie to tyle. Czyli tak, to mamy. Fajnie. Konstrukcji teraz jeszcze nie sprawdzę, bo muszę zobaczyć, czy na pewno wszystko jest tam w porządku w tym moim piecu hutniczym. Ale wydaje mi się, że tak, chociaż nie jestem tego pewny, bo wiecie, dzisiejszy odcinek to dosłownie będą poprawki pieca hutniczego. No ale dobrze, że teraz to zauważyłem, a nie w ostatniej chwili bym już odpalił, wiecie, węgiel koksowy i tak dalej i bym się zastanawiał, kurczę, dlaczego nie działa. Więc dobrze, że teraz to zauważyłem. Całe szczęście. Więc mam nadzieję, że widzowie też tutaj nie popełnią błędy, tak jak ja teraz popełniam tutaj błędy początkującego. Ale człowiek uczy się całe życie, tak? Ja nie jestem ekspertem w tej grze i to widać. Znaczy, może mam jakąś wiedzę w tej grze, ale nie jakąś ogromną, o tak bym powiedział. Ale dobra, ostatnia sztabka, a znaczy przedostatnia. Ostatnia teraz się tutaj robi, to mogę tutaj odnieść. Proszę bardzo. Zjemy coś, bo już jestem bardzo głodny, jak widać. Ale jeszcze schowam ten węgiel brunatny. To nie chciałem wyrzucić. Czekaj, czekaj, czekaj go. Czekaj. Czy ja naprawdę mam aż tak mało węgla brunatnego? Chyba tak. Wow. Jeśli tak, no to... No to trochę tak, jakby to powiedzieć, trochę tak słabo. Czyli zapasy węgla brunatnego znowu się skończyły, czyli znowu będę musiał otworzyć dosłownie kopalnię bełchatów. Jakby to tak powiedzieć, bo... No zapasy węgla mi się skończyły. No cóż. Jednym słowem, trochę duże zużycie węgla jest. Ja kiedyś wspominałem, że fajnie byłoby, gdyby była tutaj, nie wiem, generator parowy, który by zasilał właśnie te urządzenia, a nie tylko byłyby zależne od energii wiatrowej. No ale pytanie, jak to szybko by pożerało węgiel? No właśnie to jest dobre pytanie. W teorii złoża węgla są ogromne w tej grze i to bardzo ogromne. Ale pytanie, jakie to byłoby duże zużycie. Ale pewnie by się dało to jakoś kontrolować, mianowicie ustawić generator, żeby pracował w tych i w tych godzinach, czy jakoś tak. Nie wiem, nie wiem, bo w podstawce tego nie ma, ale pewnie jest tutaj, jakby to powiedzieć, w modach. Ale mody się nie pojawią z tego prostego powodu, bo takie mody mogą, no, uszkodzić save'a w takiej formie, że po prostu save przestanie działać.
A tego raczej wolałbym taką uniknąć tutaj katastrofę, bo to byłoby dosłownie ogromna katastrofa. Więc tak to wygląda. Dobra, ale chodźmy spać, bo już jest druga rano. No trochę materiał pewnie będzie dłuższy. Pewnie tak. Ale dobra. Okej, tutaj się najadłem. No, najadłem się to mało powiedziane, raczej ledwo się najadłem. W ogóle chyba jest mgła, z tego co widzę, bo taki... No taka trochę dziwna jasność jest ekranu, czy mi się wydaje. Ale pewnie tak jest. Jest godzina 12:45. Koks się zrobił, fajnie. A w ogóle, czy to już jest uszkodzone? O dziwo, nie, to nie jest uszkodzone. Czyli co, oni zwiększyli trwałość tych cegieł szametowych? Okaże się tutaj. Ale tak, dobrze, mamy to tutaj. Ja będę musiał się rozkopać trochę w dół. Tylko jak to zrobić, żeby to było... No wiesz co, trochę takie chamskie jest, żeby w tym miejscu sobie postawić mi wyrwę. Może nie będzie od strony wejścia, albo lepiej od strony wejścia, bo to ja muszę zrobić idealnie. Zróbmy może... O tak. Okej. Ścieżka tutaj będzie potrzebna. To jest ścieżka? To jest ścieżka. Dobra, teraz schodzimy w dół. Muszę zejść na poziomy 2. Tutaj to już ładnie oczywiście też obuduję. Mianowicie, żeby tutaj nie było ziemi, bo to może się zapadać, albo nie wiem. Tylko raczej wolałbym uniknąć jakiejś katastrofy budowlanej. Mam nadzieję, że materiałów budowlanych mi wystarczy w ogóle na tę konstrukcję, ale coś mi tutaj przeczucie podpowiada, że będzie lekki problem w tym kierunku. A ile w tym prawdy będzie, to nie wiem. Ale tutaj zrobimy taką jedną rzecz, bo chyba tutaj będzie idealne zejście, co nie? Czekaj, gdzie jest mój kilof? Tutaj. Aha, dobra, to trochę tak jest tutaj słabo. A chciałbym to troszeczkę inaczej to zrobić, chyba że zrobimy to tak. Czyli dopiero tutaj się zacznie. Proszę bardzo.
Dobra, to jest coś takiego. Tutaj też już tak wypełnię. Dobra, tutaj mogę dać ziemię. Okej, dobra. Czyli to mamy już ogarnięte. To w sumie chyba tak może być, właśnie jak takie coś tutaj mam. Grunt jest taki, że teraz ja muszę zrobić taką tutaj ściankę. I dopiero teraz mogę postawić te drzwiczki. Tak, to już jest poprawione. Coś takiego i tutaj dokładam właśnie koks w tym miejscu. Mogę to wtedy zapalić. Jeszcze trzeba zrobić tutaj specjalną pokrywę do tej sekcji kamiennej. I wtedy cały projekt będzie, no, ukończony, tak? Ale dobra, dokończmy to, co ja chciałem tutaj dokończyć, czyli właśnie tą mini konstrukcję, którą tutaj właśnie planuję. W międzyczasie jeszcze ja tutaj ładnie poprawię. Myślałem, że będę potrzebował więcej materiałów budowlanych, ale okazuje się, że nie, bo już tutaj było troszeczkę zabudowane od mojej strony. Co nawet to dobrze było. Znaczy dobrze się to skończyło. A wiecie co, nawet żeby to było inaczej, bo raczej z tego co widzę starczy mi tego granitu. Tylko czekaj, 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 bo tutaj... No właśnie. Dopiero teraz ja mogę tutaj to tak dać. Okej. Czyli drzwiczki są zrobione. To wracamy do dalszej konstrukcji.
No tak to zrobimy, bo to będzie działać na spokojnie. I co? Prawie to jest skończone. Prawie. Jeszcze przydałoby się tutaj poprawić. No widzicie, już jest 15. Tak, czyli teraz ja zrobię to tak. Tak to zrobimy. I tak to zakończymy. Takie coś zrobimy, tak? No może to nie jest jakoś specjalnie ładne. Chciałem to troszeczkę, wiecie, zrobić to jakkolwiek, nie wiem, ładnie i tak dalej, no ale... Niech już tak będzie. Ważne, że najważniejsza rzecz, no prawie najważniejsza rzecz, że te drzwiczki zostały zrobione, ale jeszcze jest jedna rzecz potrzebna. Czyli właśnie ta cała pokrywa tutaj. Do tego potrzebujemy dwa pełne bloki z granitu. Czyli na pewno będzie wyprawa górnicza, ale nie tego dnia, bo już robi się ciemno. Tylko w następnym odcinku to my dokończymy. I jeszcze jest jedna sprawa, to jest taka... Chciałbym pobrać troszeczkę mleka. Mleko. Tutaj jest. Mam nadzieję, że mi się uda pozyskać troszeczkę mleka. Najwyżej to się okaże. Mamy mleko, fajnie. Te mleczko sobie tutaj zostawię. Nawet będę tak nosił w ekwipunku. To sobie będę miał takie, jakby to się mówi, szybkie jedzenie. A przy okazji powoli będę tutaj odnawiał nabiał. Czyli kolejna kategoria, która będzie tutaj wbijana. A tymczasem jeszcze ja to znaczy gdzieś posadzę te kwiatki, nie wiem gdzie. Dobre pytanie. Dobra. To tyle. Tak więc chowamy się teraz do domu. I co? I powoli będę kończył ten materiał, tylko jeszcze tutaj schowam te itemy na spokojnie. Już jest godzina nawet 17 prawie, więc wow. Troszeczkę czasu minęło. Tak, potrzebujemy tutaj schować takie materiały jak to właśnie wszystko. Dobrze, czyli to mam schowane. Jeszcze ja potrzebuję... A, to schować. Schowamy kolejny węgiel koksowy. Proszę bardzo.
Dobrze, to chyba to tyle. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.